Ja mam pytanie do księdza takie. Pan Komorowski zabrał krzyż i katolicyzm odkłada na półkę. Pan Tusk ostatnie wypowiedzi o kapłanach, pani Gronkiewicz-Waltz przyjmuje Komunię Świętą w kościele wizytek. Jak ksiądz po prostu widzi tych ludzi?
Jest taka apokaliptyczna wizja, którą otrzymał święty Jan na wyspie Patmos w pewną niedzielę. Wizja ogniście czerwonego smoka. I ten czerwony smok, który chciał koniecznie pożreć dziecko niewiasty, ale tego dziecka nie pożarł, bo jest to ono wzięte do Boga i do Jego tronu. Niewiastą jest Najświętsza Maryja Panna, dzieckiem niewiasty jest Chrystus. Przez swoje zmartwychwstanie i wniebowstąpienie Pan Jezus jest niedostępny napaściom czerwonego smoka. I ten czerwony smok, uznając pewną swoją porażkę, ale kombinując, jak tutaj władzę utrzymać, przekazuje władzę dwóm bestiom, jak czytamy w Księdze Apokalipsy, pierwszej i drugiej. One są różne od smoka, ale są bardziej wyrafinowane, bardziej perfidne, jeszcze bardziej zakłamane. Jednym ze sposobów rozumienia, co oznacza czerwony smok, jest wskazanie na system komunistyczny, totalitaryzm komunistyczny. Oczywiście obraz ten ma swoją głębię i ma wiele znaczeń. Jednym ze sposobów rozumienia pierwszej bestii jest wskazanie na masonerię, a jednym ze sposobów rozumienia drugiej bestii, która udaje baranka, jest wskazanie na fałszywych katolików. Otóż w Polsce mamy polityków, którzy nie wierzą, ale też takich, którzy udają katolików, zewnętrznie deklarują swój katolicyzm także przez chętny udział w różnych mszach świętych i nabożeństwach kościelnych, lubią w pierwszych rzędach zasiadać i komunię świętą świętokradzko przyjmować. Otóż jeżeli ktoś trwa w grzechu ciężkim, przyjmuje komunię świętokradzką, a jeżeli jest to grzech publicznie wypowiedziany, wyrażony, to popełnia grzech również ten, kto komunii świętej takiemu komuś udziela. Udzielanie komunii świętej Komorowskiemu jest grzechem. Natomiast prezydent Komorowski jest nie tylko w stanie grzechu ciężkiego, ale w stanie ekskomuniki. Po łacinie się nazywa latae sententiae. To znaczy takiej ekskomuniki, która nie musi być uroczyście wypowiedziana po to, żeby była ważna. Znaczy ekskomunika ferendae sententiae musi być narzucona, nałożona na kogoś przez odpowiednią władzę kościelną. Natomiast ekskomuniki latae sententiae nie musi władza kościelna nakładać, ona obowiązuje z chwilą popełnienia grzechu ciężkiego przeciwko ludzkiemu życiu na przykład.
Poprzez zakwestionowanie prawa do życia istot ludzkich, jakiejś kategorii istot ludzkich. Otóż jeżeli prezydent się publicznie wypowiadał w sprawie in vitro, popierając tę weterynaryjną, nieludzką praktykę, z którą wiąże się zabijanie niezliczonych zarodków ludzkich i w ogóle mechaniczne, przedmiotowe traktowanie człowieka, poczęcia ludzkiego i potem rozwoju zarodkowego i płodowego, a potem narodzin, w oderwaniu od miłości małżeńskiej, w oderwaniu od sensu, w oderwaniu od miłości ojcowskiej i macierzyńskiej. Takie produkowanie ludzi na zamówienie i jeszcze określanie jakichś kwalifikacji, którym ci nowi ludzie mają sprostać. No jest jakaś spełnienie wizji Aldousa Huxleya, Nowy Wspaniały Świat. Jeżeli ktoś starszy tę książkę czytał, no to pamięta, że tam ideałem była właśnie produkcja ludzi, wytwarzanie ludzi w próbówkach. No i na tym polega ta metoda in vitro, ponieważ prezydent publicznie tę metodę poparł i swojego zdania na ten temat nie wycofał. Ponadto poparł ustawę antyrodzinną, podpisał ustawę antyrodzinną zwaną przeciwko przemocy w rodzinie, kolejny jego ciężki grzech. Następnie popiera przestępczą, a nawet zbrodniczą organizację WSI, Wojskowej Służby Informacji.